Gdzie możesz otrzymać motywację długoterminową? Motywację długoterminową możesz otrzymać w opisie pod tym filmikiem. Link Upskill-online i tam będzie moja konsultacja motywacja długoterminowa za godzinę. A gdzie jeszcze możesz otrzymać tą motywację długoterminową? A powiem, że nigdzie nie możesz tą motywację długoterminową otrzymać oprócz mojej konsultacji. Dlatego, że w większości jakie są motywacyjne filmiki, a ktoś tam bogaty chodzi sobie obok samolota, e, obok drogiego samochodu, który wynajął tak naprawdę, albo ten samolot też wynajął. E, i, ale ty myślisz, że to jego jest własny samochód, mieszkanie, willa, no i wszystkie te rzeczy. Także te filmiki motywacyjne nie działają tak naprawdę. Motywacja długoterminowa polega na tym, żeby wybrać twój cel życiowy, który chcesz osiągać i za pomocą tego celu będziesz mieć motywację. Taki cel, żeby mieć, żeby no, po prostu usunąć swój jakiś problem życiowy. I to jest, to i to jest i będzie zawsze najlepsza po prostu motywacja długoterminowa, którą znajdziesz w opisie pod tym filmikiem. Konsultacja motywacja długoterminowa za godzinę.